Ciężko, ciężko, bo zwłaszcza, że no, jest gorąco i no, jest, boisko nie jest w najlepszym stanie, powiedzmy sobie. No i myśmy przyjechali też osłabieni. Przyjechaliśmy jedenastu, nie mieliśmy dzisiaj rezerwowych zawodników. Kilka osób brakowało z pierwszego składu. No wie pani, no zakładaliśmy, że się, że na po samym początku jest zawsze zero zero, no walczymy. No, wyszło jak wyszło, przegraliśmy pięć jeden. No myślę, że Siarka zasłużenie wygrała pięć jeden.
No tak, bo w każdym meczu, może oprócz Stalowej, może tak z tych Sokolnik, to będziemy lepsi taktycznie, technicznie, fizycznie. No i brakuje nam trochę doświadczenia, no bo to są młodzi chłopcy, ale wszystkie inne aspekty są po naszej stronie. Dlatego nie ma się co martwić, bo wszystko przyjdzie z czasem. Kuba Wróbel od, w drugiej połowie, Patryk Szewc, Dawid Korona, Michał Łękawski grali. No, posiłki to są zawodnicy, którzy też potrzebują meczu. No i trzeba powiedzieć, że mimo że to jest A klasa, a oni są zawodnikami drugoligowymi, to starają się i nie odpuszczają. I to jest najważniejsze. To świadczy tylko o ich charakterze dobrym, o tym, że są ambitni, zdeterminowani i że coś chcą osiągnąć.
Do każdego przeciwnika podchodzimy z szacunkiem. Tak było też dzisiaj. Na całe szczęście szybko strzeliliśmy bramkę na początku. Przeciwnik też chyba widział, że jednak nie będzie tutaj w stanie nam urwać punktów. Konsekwentnie dołożyliśmy do przerwy następną. No i kontrolowaliśmy przebieg spotkania. To znaczy to jest, jak widać, mieszana drużyna. My z pierwszych, którzy się nie łapiemy do gry w pierwszej jedenastce, schodzimy do rezerw. Też juniorzy, którzy nie występują u siebie w rozgrywkach, schodzą do tych rezerw. No i wydaje mi się, pożyteczna sprawa, ponieważ no, w pewien sposób mogą się nauczyć tam zachowań na boisku. Seniorska piłka też się różni od juniorskiej, mimo że to jest A klasa, także, także na pewno z korzyścią te rozgrywki. Także na plus.